Yo, siemanko, z tej strony D trzy Widy, czyli D3VID, a w dzisiejszym odcineczku zobaczycie moją najlepszą grę w Fortnite. Dawaj, lecimy salty.
Biorę domek od góry, ten wiesz który.
Ten o, nie?
No.
Dobra, a ja lecę od dołu go. Ale mam taki z dupy landing trochę. Chłopa mamy tu na tym domu. Nie, chłop mi wylądował na tym domku, gdzie ja miałem. Na górze jest. Idę dołem.
No ja się leję. Pomóż mi, pomóż mi.
Nie mam jak.
Czekam. Na dół spieprzył. Dawaj go, ja go gonię.
On uciekł.
Idzie do ciebie.
Dobra, nie, nie, nie. Idź, idź lutuj.
Do ciebie idzie.
Idź lutuj. Ja chłopie piję czaga. Na spokojnie, na spokojnie.
Ale już nie będę na górę.
Jesteś na górze?
No nie, bo już spadłem z nim razem.
To na dole masz M-kę jak coś. Szara, bo szara, ale jest. Szybko lutuję i trzeba lecieć dalej. Dobra, ja mam chłopa na sobie. Chłop przed domem gdzieś wyszedł. Ja już go słyszę, ale nie wiem gdzie. Ej, masz pompę wolną jak chcesz.
No nie chcę wolnej, bo i tak mi ta wolna nic nie daje.
O, ale dostał! Ulol. Bułę. Ej, tu masz skara niebieskiego. Gościu malinowy. No, siadaj, siadaj, dojeżdżamy.
Nie mam broni!
M-kę masz, dawaj, siadaj.
Mam, ale mam, ja chcę pompę, gościu.
No to dawaj, siadaj, siadaj. Chłopy może będą mieli. Jak ty nie zdążyłeś zlutować jeszcze? To cię tu strzelali. Pewnie gdzieś tu w lesie.
Dostał.
Gdzie? No jest, przed nami, jest.
O małem.
Jest przed nami!
Gdzie?
Wysiadka.
Tu jest, tu jest.
Zero ma. Leży.
Z boku jeszcze tu gdzieś. Tu jest, pomóż. Dostał, no i ma, nie ma kewa.
Zero ma. Leży.
Ty nas mi pomóż, czy patrzysz gdzieś, nie wiem.
Chłopy.
Gdzie?
O tutaj. Ale mu walę bułę. Kraka ma. Mam plecy.
Dostał.
Nie umie chłopem nie trafić.
Ależ mi, ależ mnie dobił gość, ależ mi go dobił.
Gdzie dobiłem? Gdzie? Masz apteczkę.
Ja mu zabrałem, stówę mu zabrałem H P.
No a ja sto pięćdziesiąt.
O Jezus.
<laughs> No, nie płacz, nie płacz.
To już mi tego chłopa dobił, że nie wiem, czy się... Gościu, tak się denerwowałem teraz.
Dobra, dobra, już nie, nie płacz o tego chłopa. Dawaj, walę go na łeb.
Tu dużo ich jest, debilu.
Tak dużo.
No i po co mi znowu żeś go dobił?
O, wszystkich wyjaśniłem. S? S?
Debilu, znowu byś go dobił, że. Nie, dobra, zaraz sam wychodzę z tej gry.
<laughs> Nie, nie.
To musisz dobijać.
Gdzie dobijam? Chłopie, tyle mu zadałem.
I chłopie, zadałem mu tyle H P jednemu ty.
Ej, następni! Nie umiem trafić chłopa. Gonimy ich, dawaj, dawaj, siadaj.
Widzę właśnie. Padłem z górki.
Siadaj, siadaj.
Jedź.
Jadę, jadę. Gdzie pojechali?
Gdzie pojechali?
No nie wiem. Przed nami!
Tam. No.
Skracam to. Przed nami jadą cały czas.
Tam pojechali. Prosto, prosto, prosto.
Widzę, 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 widzę. Żeby w drzewa się nie wdupcyć.
Nie widzę już ich.
Ja ich widzę. Przed nami.
O, pak, wyskoczył debil.
O, o.
No gościu gdzieś dał czadu się.
Dobra. O, o. Dobra.
O, tutaj.
<laughs> No spokojnie. Ej, snajpa jeszcze do nas strzela, ale gonimy ich do końca.
Tu strefa z debilu jest.
Dawaj, wsiadaj do tego kłada.
No gdzie ty jesteś?
No jestem obok ciebie, wsiadaj, wsiadaj. A nie tam wpieprzasz. Szybko! Są, wysiedli na nas. Walimy się z nimi.
No debilu, to wysiadaj.
Zero ma.
Leży.
Nice, nice.
Może byś pomógł, czy nie bardzo?
No zero ma. Leży.
Leży. Dwóch położyłem, gościu.
Ja położyłem go. A nie.
No bo ty mnie wiem, bo znowu mi się zabrał.
Ojojoj.
Śmieciu. Ja muszę, pie- ja kawę piję.
Śmieci nie. Pi, a masz? Dobra. Ej, strefa. Przed nami są chłopy.
No a może i, na, i po co strzelasz?
Bo dostał pięćdziesiąt, pomóż. Za tirem są, uważaj, żeby ci... Dojeżdża. Zero ma, drugi gdzieś na nas. Leży. Ej, tam się biją. Dawaj szybko dojedziemy i kampimy później w drzewach.
Gdzie ty jesteś?
No, dojeżdżam chłopów.
No to nieźle.
Leży gubania. Drugi nie ogarnia.
Ej, no nie mogę wejść przez mur.
Leży. Leży dwóch. Chłopów mam. Zaspieprzam. Jeden ma zero.
Debil się wysadził. Drugi na spodzie. Tu gdzieś był. Na dole jest jeden.
To raszuję go.
Jest tu! No nie zablokuj!
Debilu, bije mnie coś. Rozumiesz, że
No to wy... Wyjdź z tego. Bije mnie to gówno. Mam aptekę, łap. Szybko, używaj jej.
gdzie on jest?
No rzuciłem ci, zabiłem już go. Strzelałem się gdzieś tu. Na dole. Pompa mi nie strzela.
Dostał, dostał.
Ten czerwony ma zero. Wszystkich.
Znowu żeś dobił, wiesz o tym?
Wszystkich zabiłem, wszystkich.
Ale dobiłeś mnie znowu.
Ej, przed nami. Jakiś noob.
Leży.
Zabrałeś mi, ale ok.
A ty mi ile zabrałeś?
S. Essa. Tańczę mu, nie? Essa, essa.